Z Ewangelii według świętego Jana. Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Jakie to piękne, że Jezus prosi, by do Niego przychodzić. To jest bardzo ważne, bo powiedział to do osób, które spotykał na swojej drodze. Wstań i podejdź. To podchodzenie do Jezusa, gest, który bardzo wyraźnie podkreśla wolę człowieka. To wyruszanie ze swojego miejsca, powstawanie z tego, z tej zastałej sytuacji, w której jestem. To to właśnie mówi Jezusowi, że mamy wolę przyjmowania chleba życia. Po ten chleb trzeba wstać, po ten chleb trzeba wyruszyć. Ten chleb otrzymuje się na końcu pielgrzymki. To nie jest chleb, który yy, należy się komukolwiek. To jest chleb, o który trzeba zawalczyć w swoim życiu. Warty walki, bo daje życie wieczne. Do zobaczenia jutro.